Czy to się nagrywa? Nagrywa? No nagrywa się. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś mamy sobotę, zima w pełni, luty 2021 rok. No, wam powiem, że takiej zimy to od 10 lat nie widziałem. Takiej zaśnieżonej. W garażu mamy dalej 8 stopni. Nie wiem, czy tutaj będzie widać. Ale o, 8 stopni. Także idziemy zobaczyć na podwórko. Mam okulary już na czole, bo już patrzyłem przez okno, to słońce świeci. <clears throat> Potem razi mnie to wszystko. O, panie, to mi się stało. Drzwi tutaj. O, śniegu, pięknie to wygląda. Powiem, tyle śniegu. O, to mi się podoba. Zobaczcie, jak ładnie. No, będzie co robić dzisiaj. Będzie co robić. O. Także będziemy działać. Właśnie pług sobie tam zaraz tam leży, o. Wywrócony taki. Tam. Zaraz go wezmę, przyczepię do traktora, do Zetora 3011. No i sobie tutaj pojeżdżę trochę, odśnieżę to ładnie, żeby było tak odśnieżone, żeby mógł wyjechać. Wczoraj kolejny są takie, przyjeżdżałem. No, to są takie kolejny. Także jest co robić. A kiedyś, pamiętam, nie odśnieżyłem sobie w ogóle, podwórka. Mówię, a nie będę odśnieżał. I sytuacja była taka, że jak przyszły roztopy, to samochód ugrzązł w głębokim śniegu, czyli takim rozmrożonym już śniegu. No i potem dalej musiałem heblować aż do twardego, nie? Żeby to na bieżąco odśnieżać, jak nasypię i po prostu, żeby już nie było zaległości. Dobra, no to co? Widzimy się na podczepianiu i ruszamy. Tyle starczy łopatowania. Teraz weźmiemy traktor. Palić.
No odpalił, ale były problemy. Jedziemy tam. Fajna jest pogoda, wam powiem, lubię taką zimę. Śnieżek, 0 stopni, fajne powietrze. Także to ma też swój urok jakby, nie? Tutaj na przykład już widać, jakie hałdy są usypane. Odśnieżam sobie tam więcej zawsze, żeby potem miał gdzie ten śnieg składować. A tu już takie o, hałdy są, takie zaspy. Widać? No widać! No i tak, jest podłączone. Ogólnie wiadomo, zima jest zawsze problematyczna. To drogi nieośnieżone, to to, to tamto. Nie wszyscy mają traktor, nie wszyscy mają pług. No do odśnieżania niektórzy muszą łopatą robić wszystko sami, więc się na pewno wkurzają, ale to też ma swój urok, nie? Taka właśnie zima. Ma swój urok i też ona się nie powtarza tak teraz często zbytnio, tylko raz na jakiś tam czas. No i fajnie jest, mi się to podoba. Nie wszystkim się może to podobać, ale mi się akurat podoba, więc zaczynamy odśnieżanie drogi. Tutaj sobie mam takie drogi wewnętrzne, muszę podśnieżać. Tyle śniegu na dachu leży, niby to nie dużo, tyle na balkonie. No tu już sople do strącenia mam. Ale o, powiem, że fajnie jest, no. No dobra, jedziemy.
Pół dnia jeżdżenia dzisiaj to będzie, tak czuję.
Zrobione, odśnieżone, wszystko. Następna zima może być znów za 10 lat albo za 6 lat, nikt tego nie wie. Także wiecie, żony droga przejazdowa zrobiona. Wąska, bo wąska, ale już jest, szerzej nie mogę tego ogarnąć. Myślę, że co jakiś czas wrzucę taki filmik właśnie niezwiązany z traktorem, tylko tak właśnie spokojnie, na luzie. To, co ja sobie tak robię koło domu. Taki spontan po prostu. I może to tak zatytułuję właśnie Dariusz albo Darek na luzie. Do zobaczenia. Do następnego. Cześć.